Dzisiaj porozmawiamy o rodzinie jako domowym kościele. Ten temat przybliżą nam Państwo Lucyna oraz Robert Łoch. Co to znaczy, że rodzina jest domowym kościołem?
No, nam się wydaje, że możemy powiedzieć, my jako <clears throat> małżonkowie, jako rodzice, małżonkowie chrześcijańscy, którzy zawarliśmy sakrament małżeństwa, po prostu staraliśmy się od samego początku, żeby ten Pan Jezus był obecny w naszym życiu małżeńskim, później rodzinnym. No, cały czas staraliśmy się współpracować z Nim. W ogóle cały czas staramy się mieć bliskie relacje z Panem Bogiem. No i myślę, że to też i bliskie relacje między sobą, bo to się wiąże z tym, że jeżeli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, to nasze małżeństwo też wygląda inaczej. No i po prostu jak dzieci pojawiały się na świecie, to po prostu staraliśmy się jakoś być takimi wzorcami dla naszych dzieci. No i być przede wszystkim być, żeby ich wprowadzać w obecność i obecność Pana Boga, taką bliskość Pana Boga.
No już od początku małżeństwa tak przyrzekliśmy sobie, że będziemy się wspólnie modlić, że te relacje nasze będą tak pielęgnowane. No i to można powiedzieć, że do dzisiejszego dnia no to staramy się właśnie to pielęgnować w naszym małżeństwie, żeby być bliscy sobie i na pierwszym miejscu, żeby był Pan Bóg i właśnie to nam się, możemy powiedzieć, udaje, bo jest już tyle lat jesteśmy i w domowym kościele i to właśnie nas buduje przez całe to nasze życie małżeńskie. To.
Kiedy rodzina faktycznie nim jest?
No tak, to jest tak. Na początku, jak mówiliśmy, jak byliśmy po ślubie, obiecywaliśmy sobie, że będziemy się modlić ze sobą. Później, jak pojawiały się dzieci na świecie, no to staraliśmy się wprowadzać te dzieci w bliskość Pana Boga. No nie było to łatwe, znaczy nie było to łatwe, w sensie tym, że po prostu jak, no na przykład jak ja byłam w ciąży, to zaczęliśmy się modlić od początku o to nasze dzieci, o to nasze dziecko, które jest w moim łonie. Później jak dziecko przyszło na świat, modliliśmy się nad nim, później z nim, jak już było na tyle świadome. No po prostu cały czas ten Pan Bóg był blisko nas i blisko tych naszych dzieci i staraliśmy się, żeby on po prostu prowadził te nasze dzieci przez całe swoje życie. My jako rodzice chrześcijańscy No staraliśmy się jakoś tak budować dobre relacje z nimi, ale żeby po prostu to było wszystko w obecności Pana Boga.
No i tu zazwyczaj nie staraliśmy się być przykładem dla dzieci i nie narzucaliśmy ich na siłę, że to coś muszą zrobić na siłę, na tego, tylko pokazywaliśmy, że naszym życiem, naszym postępowaniem, że to jest podstawa naszego takiego właśnie życia rodzinnego, że to jest potrzeba taka i ukazywanie właśnie dzieciom, że taka bliska relacja z Panem Bogiem, nas jako małżonków, tak okazywanie sobie czułości, bliskości, no to właśnie taki przykład dla dziecka, żeby one widziały, jak to małżeństwo powinno od początku wyglądać, jak to życie rodzinne, że ten Pan Bóg, jak jest na pierwszym miejscu, to że wszystko w tym małżeństwie, w tej naszej rodzinie właśnie ładnie się układa.
Co to jest rytuał rodzinny?
Myślę, że tu byśmy mogli powiedzieć wspólna modlitwa, uczestnictwo we mszy świętej, no budowanie tych relacji z Panem Bogiem, uczestnictwo w nabożeństwach, bo to jest też ważne. No właśnie tak jak my, tak jak mówiliśmy od samego początku, po pierwsze, że staraliśmy się modlić sami, później z naszymi dziećmi, uczyć ich tej modlitwy, ale też bardzo często było tak, że braliśmy te dzieci nasze, uczestniczyliśmy we mszy świętej, czy w nabożeństwach, w drodze krzyżowej, w roratach, na przykład w tym podczas Bożego Ciała, przez całą tą oktawę. No po prostu wprowadzaliśmy ich po prostu w to wszystko, żeby one były świadome też tego wszystkiego i żeby one później w swoim życiu dorosłym mogły też wybierać i iść za tym Panem Bogiem.
Żeby się dostawał taki stały element naszej rodziny, do tego można zaliczyć też takie codzienne rzeczy, no, wspólne posiłki, że razem te posiłki, jak jest taka możliwość oczywiście, bo to wiadomo, jaki teraz świat jest, praca, wszystko, ale jak jest taka możliwość, żeby to być razem, to taki też można powiedzieć rytuał, że się razem siada, razem się dyskutuje, coś razem się zje ten obiad, czy tam śniadanie, czy kolację. No i czy tam świętowanie wspólne niedzieli, jakieś określanie sobie wspólnych celów, no to to jest ważne właśnie, żeby żyć razem w tej rodzinie.
No i żeby tak każda rodzina sobie wypracowała, prawda, to wszystko, żeby to było takie nasze. Nie takie zaczerpnięte z zewnątrz, tylko takie nasze.
Jak wygląda rok liturgiczny w życiu rodziny?
Jak wygląda rok liturgiczny? No właśnie tu jest ważne, żeby po prostu jak już są te dzieci na świecie, żeby je wprowadzać. Na przykład powiedzmy w Adwencie. My żeśmy to tak praktykowali, że chodziliśmy z naszymi dziećmi na roraty. One się cieszyły, jak były mniejsze, a mamy trójkę dzieci tutaj na ziemi, jedno mamy w niebie, więc one się cieszyły, że szły sobie z tymi lampionami, dostawały tam takie karteczki od sióstr najczęściej. To było też takie zachęta dla dzieci. No my jako rodzice musieliśmy się zmobilizować, żeby po prostu uczestniczyć z tymi dziećmi w tych roratach czy w drodze krzyżowej, ale dla nas to też takie było budujące, że Że my byliśmy tymi świadkami. No bo skąd te dzieci mają czerpać wzór, jak nie właśnie z rodziców, prawda? Przynajmniej tak powinno być według mnie. Powinniśmy się starać.
Tak, i to ciągłe pokazywanie, że to jest potrzeba właśnie nasza, że uczestnictwa w tym roku liturgicznym, w tych nabożeństwach, w czasie Wielkiego Postu, żeby uczestniczyć w tej drodze krzyżowej, w roratach, no to nie tak, że zmuszać na siłę, ale pokazywać, że to ma wartość, że to jest dla nas ważne i to myślę, że to później procentuje, bo dzieci widzą, obserwują nas, widzą, że my staramy się uczestniczyć w tym roku liturgicznym, że jesteśmy zaangażowani. No i to zostaje pewno. Później my nie wiemy, jak oni w swoich rodzinach też prowadzą ten swój system wartości, ale my dajemy dobry przykład po prostu.
Tu jeszcze bym tylko dodała, że to też tak wyszło parę lat temu, bo tak jak mówię, no myśmy się starali z tymi dziećmi uczestniczyć w miarę możliwości w Eucharystii. Ja dużo czytałam na ten temat, dużo się dowiadywałam tak z książek i na przykład ja im wyjaśniałam, co dzieje się w tym momencie na Eucharystii, na przykład na ofiarowaniu, czy na przeistoczeniu. I powiem szczerze, że na przykład córka i syn nam zwrócili na tą uwagę, że bardzo nam dziękują za to, że myśmy im pokazali, bo to ich też tak bardziej zbliżyło do Pana Boga, ale też im uświadomiło, jak ważna jest Eucharystia, jak ważne jest na przykład ofiarowanie mszy świętej w danej intencji, co dzieje się właśnie w tym momencie przeistoczenia, że to żywy Bóg przychodzi na ten ołtarz, że to nie jest takie tylko wyuczone, ale to po prostu trzeba sercem uczestniczyć w tej Eucharystii, tak? No ale to właśnie, no to po prostu to jest rola nasza jako rodziców, żebyśmy im ukazywali naszym dzieciom. Bo one później pójdą w świat, założą swoje rodziny, żeby oni też byli takim żywym przykładem, prawda? Właśnie.
W jakich wspólnotach rodziny mogą się spotykać i formować?
No my tu możemy najwięcej powiedzieć o domowym kościele, bo tak nam Pan Bóg pobłogosławił, że zaraz po ślubie wstąpiliśmy do domowego kościoła. Ksiądz proboszcz zaprosił nas do tej wspólnoty. Szczerze mówiąc, nie wiedzieliśmy w ogóle nic o tej wspólnocie, bo to byliśmy młodzi, więc po prostu dowiadywaliśmy się dopiero wtedy. Ale tutaj domowy kościół ma takie duże działanie, jeśli chodzi o małżonków, o rodziny, bo po prostu formujemy się przez cały ten czas. No my już, tak jak mówię, jesteśmy już długo. Także no my możemy po prostu zachęcić do uczestnictwa w domowym kościele, do kręgów domowego kościoła, ale też jest bardzo dużo wspólnot, gdzie tutaj właśnie duszpasterstwo małżeństw i rodzin diecezji tarnowskiej ma tak dużo do zaoferowania małżonkom. Także zachęcamy też tutaj małżonków czy młodych ludzi, żeby po prostu sobie weszli na stronę duszpasterstwa i po prostu sobie zorientowali się, jakie są wspólnoty, co ewentualnie, z czego mogą skorzystać.
No ważne, żeby korzystać, żeby my mieliśmy takie szczęście, że od początku małżeństwa dostaliśmy taką możliwość, bo ruch daje nam różne narzędzia do formacji, szczególnie do takiej budowania jedności z Panem Bogiem i przede wszystkim naszych relacji, budowania naszych relacji. A to nie zawsze jest łatwe, szczególnie w takim młodych małżeństwach, gdzie wiadomo, jest ta taka miłość bardziej zmysłowa, tak, ale później w trakcie ich życia, no to ważne jest, żeby zbudować między małżonkami te relacje, bo jak się na początku małżeństwa tej relacji nie zbuduje, to później już będzie trudno. W dalszym etapie małżeństwa, gdy małżeństwo dojrzeje, no to już trudno jest zbudować takie relacje, a jak się zacznie od początku, no to jednak później to procentuje i to myślę, że widać po małżeństwach, nawet takie jak na co dzień się widzi w naszych zakładach pracy, w takim codziennym życiu widać, które małżeństwa dobrze ze sobą żyją, a które żyją obok siebie po prostu.
Jak zachęcić młode małżeństwa do formacji w domowym kościele?
Wydaje mi się, że pierwsza to jest nasza postawa. To znaczy właśnie osoby, które patrzą na nas, na pewno się też zastanawiają, dlaczego się im tak dobrze układa w tym życiu, dlaczego są tacy szczęśliwi. No właśnie to jest, my uważamy, że tu jest duża zasługa właśnie do tego, że jesteśmy w domowym kościele. My mamy też taką możliwość, że jesteśmy doradcami w poradni rodzinnej, w parafii Świętej Jadwigi, więc my po prostu też pokazujemy to narzeczonym naszym, że bardzo ważne jest właśnie stosunek, takie odnoszenie się z szacunkiem do siebie. Też tak ciągle zwracam uwagę tym narzeczonym, żeby po prostu mówili sobie komplementy, żeby po prostu żyli taką radością ze sobą, co nie jest łatwo w tym świecie, prawda? Ale jeżeli oni będą mieć takie dobre relacje między sobą, też żeby się nigdy nie kładli niepogodzeni spać. Ale co? No to wszystko żeśmy właśnie wynieśli z tego domowego kościoła. Dzięki temu, że po prostu formujemy się cały czas, bo cały czas się formujemy, mamy zobowiązania, które mamy w danym miesiącu wypełniać i to też nas po pierwsze, że zbliża do siebie samych, do Pana Boga, ale też te relacje między małżonkami, gdzie myśmy mogli widzieć i do tej pory cały czas patrzymy na te małżeństwa, jak wychowują swoje dzieci. Bo to jest takie bardzo budujące i też można zaczerpnąć takie doświadczenie, że na to trzeba zwrócić uwagę, na to, no, są takie sytuacje, że po prostu dużo czerpiemy z tych rodzin.
No ważne, żeby mówić właśnie o tych od początku małżeństwa, żeby właśnie budować z sobą taką więź. No. Bo nie każdy jest w ruchu jakimś. No, są małżeństwa, co nie w żadnym ruchu nie są, ale też mogą szczęśliwie żyć. No, trzeba poznać się dokładnie, trzeba poznać swój język miłości, jak okazywać tej drugiej osobie miłość i jak Po prostu służyć tej drugiej osobie, stać się darem dla tej osoby. No to jest ważne właśnie, żeby tak poznać się dobrze na początku, z tą swoją, nawet potem poprzez taką nawet wspólną swoją modlitwę, to poznać i duchowość małżonka, to bardzo buduje taką bliskość. Młodym małżeństwom wydaje się, że tylko taka właśnie bliskość cielesna, taki dotyk tylko ten, że najbardziej wiąże. No to też jest ważna sprawa, bo to jest radość dla małżeństwa, przeżywanie właśnie tej swojej seksualności, ale budowanie właśnie takiej sfery właśnie duchowej swojej, to budowanie takiego jednego serca małżonków, żeby później z biegiem lat po prostu stawali się takie, że taką jednością, że nawet później w podejmowaniu decyzji okazuje się, że oni podobnie już później myślą, bo poprzez te lata tak wypracowali między sobą właśnie tą duchowość, że oni, jak przychodzi jakaś decyzja, to są po prostu zgodni.
I jak budować relacje rodzinne?
To relacje, no to trzeba już zaczynać od początku, bo tak jak mówiłem i o małżonkach, że muszą budować, tak samo gdy przychodzą dzieci na świat, no musimy poznać i to dziecko nasze dokładnie. Teraz właśnie trudny czas jest właśnie dla małżeństw, bo dużo tych rozproszaczy takich i komórki, później te komunikatory, które są różne, zamykają po prostu ludzi w elektronice, w tych środkach przekazu, a zapomina się właśnie o budowaniu tych relacji od początku. Bez relacji nie zbudujemy rodziny, bo tu trzeba znać każdą osobę, każde swoje dziecko, jak reaguje na daną sytuację, poznać też tam jego duchowość i to jest ważne później, bo gdy te dzieci odchodzą od nas, gdy budują swoje rodziny, one później, gdy są te relacje między rodzicami, one bardzo łatwo później im później przyjść do rodziców, zapytać, gdy mają trudności. Po prostu nie mają takiego problemu, tego dystansu między rodzicami nie ma, że boją się o coś zapytać. Po prostu jest ta więź z rodzicami i my możemy cały czas pomagać.
No ja bym tutaj jeszcze dodała, że <clears throat> bardzo ważne jest, żeby znaleźć czas na rozmowę ze swoim dzieckiem, bo tak jak widzimy, że czasem przychodzą dzieci ze szkoły, są zdenerwowane, wystarczy popatrzeć w oczy, popatrzeć na mimikę twarzy, prawda, i widzimy, że coś się dzieje złego z tym dzieckiem. No właśnie, jeżeli my jako rodzice nie znajdziemy czasu na rozmowę z dzieckiem, no to kto ma im pomóc, prawda? Są czasem tak trudne sytuacje, że no właśnie tu jest bardzo duża rola rodziców, żeby po prostu znaleźć ten, tak jak mój mąż mówił, ten wspólny język, żeby zauważyć, co się dzieje z tym dzieckiem niedobrego, żeby po prostu, no, jeżeli jest jakiś problem, to żeby usiąść, porozmawiać i pomóc temu dziecku rozwiązać tą sytuację, prawda? Co nie jest zawsze łatwe, no bo, ale to jest właśnie ta więź rodziców z dzieckiem, bo jeżeli dziecko będzie miało do nas zaufanie, to na pewno nam powie też o wielu rzeczach.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.